Powody, dlaczego ludzie zostają uzdrowieni, część trzecia. A teraz powiedzmy, dlaczego ludzie zostają uzdrowieni. Dlaczego dzieją się cuda, cuda uzdrowienia. O tym czytamy w pierwszym liście świętego Jana w rozdziale trzecim, wersecie ósmym. Kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, ponieważ diabeł trwa w grzechu od początku. Syn Boży objawił się po to, aby zniszczyć dzieła diabła. I właśnie z tego powodu dzieją się uzdrowienia, a także z tego powodu ludzie sprawiają posługę uzdrowienia w imię Pana Jezusa, aby niszczyć dzieła diabła na ziemi. W Dziejach Apostolskich w rozdziale dziesiątym, wersecie trzydziestym ósmym czytamy, jak Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą Jezusa z Nazaretu, który chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opanowanych przez diabła, bo Bóg był z nim. Tak samo jak Jezus, czyli nasz idealny przykład, tak samo i my musimy chodzić i niszczyć dzieła diabła z pomocą Ducha Świętego. Tak samo mamy chcieć chodzić, czyniąc dobrze i uzdrawiać wszystkich ludzi opanowanych przez diabła, bo możemy to robić, ponieważ Bóg będzie z nami, Jego Duch Święty. Drugim z powodów, dlaczego dzieją się uzdrowienia, jest po prostu miłość Boga do nas. W Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale czternastym, wersecie czternastym czytamy: Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. Jezus uzdrawiał tych ludzi ze współczuciem. Jezusowi było po prostu z serca szkoda tych ludzi. Ale to nie był tylko żal, tylko to była miłość. Taka miłość, którą Jezus czuł głęboko w sercu do ludzi. I tym właśnie kieruje się Bóg, to jest jego motywem, miłość. Te miłosierne i życzliwe serce Boga to jest właśnie powód tego, dlaczego dzieją się uzdrowienia. Bo w Królestwie Boga wszystko dzieje się oparte na prawie miłości. Każde prawo jest oparte na miłosierdziu. Można słyszeć o takich przypadkach, że na przykład ktoś nie został uzdrowiony ze względu na to, że taki uzdrowiciel nie poświęcił wystarczająco atencji danej osobie i ta osoba poczuła się niewyróżniona, nie poczuła się indywidualnie kochana, bo ludzie chcą, żebyśmy do nich podchodzili jako do indywidualnych jednostek, a nie po prostu uzdrawiali jak w fabryce. Robi się wszystko masowo, bo to pozbawione jest jakości, a Boża miłość musi mieć jakość. Jeśli modlimy się za osobę, to starajmy się zrozumieć jej cierpienie. Starajmy się być dotknięci tym cierpieniem, aby to poczuć, co ta osoba czuje. I miejmy dlatego dla niej współczucie. Takie współczucie, które jest ze zrozumieniem. To wtedy będą się działy wielkie uzdrowienia. Kolejnym powodem, dlaczego dzieją się uzdrowienia, jest to, że Bóg dotrzymuje swojego słowa. Bóg dotrzymuje swojej obietnicy. On jest Bogiem przymierza. W liście do Tytusa w rozdziale pierwszym, w wersecie drugim czytamy: W nadziei życia wiecznego, jakie przyobiecał przed wiekami prawdomówny Bóg.
Jest tutaj napisane, że jest on prawdomównym Bogiem, czyli on nie może kłamać. Jeśli coś obiecuje, to dotrzymuje słowa. Kłamstwo nie leży w naturze Boga, nie tylko w charakterze, bo nawet jak on by chciał kłamać, to by nie potrafił. W Księdze Liczb w rozdziale dwudziestym trzecim, wersecie dziewiętnastym czytamy: Bóg nie jest jak człowiek, by kłamał, nie jest jak syn ludzki, by się wycofał, gdyż on powie coś, a nie uczyni tego lub nie wykona tego, co oznajmił. Tylko niektórzy ludzie się tak zachowują, że obiecują coś, a potem nie dotrzymują słowa. To nie jest w naturze Boga. Jeśli Bóg coś obiecuje, to to dostaniemy. Kolejnym powodem jest to, że uzdrowienie to wola Boga. Bóg chce, aby każdy człowiek był zdrowy. Czytamy o tym w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale ósmym, wersecie od drugiego do trzeciego. A oto zbliżył się trędowaty, upadł przed nim i prosił go: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Także widzimy w tym fragmencie, co powiedział Jezus. On pragnie tego, aby ludzie byli uzdrowieni. To jest Jego wola. Później w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale ósmym, w wersecie od piątego do trzynastego czytamy historię o setniku, który poprosił Jezusa o uzdrowienie swego sługi. Setnik był dowódcą, znał on smak krwi i umiał walczyć oraz był posłuszny swoim przełożonym. Najprawdopodobniej był też bardzo brutalny, bo tylko taki ktoś mógł utrzymać w ryzach setkę uzbrojonych w miecze mężczyzn. Prawdopodobnie w czasie toczonych walk zabił też wielu ludzi. No i decydował on o czyimś życiu, bo wymierzał on karę swoim żołnierzom zazwyczaj niezwykle surową, a przy sobie nosił spleciony z drewnianych gałązek bat, czyli był on takim panem życia i śmierci. I taka właśnie osoba spotyka Jezusa w Kafarnaum. I na odpowiedź centuriona Jezus szczerze się dziwi, bo na pewno znał tego człowieka. Co do tego nie możemy mieć wątpliwości, ponieważ Jezus zna historię ludzi i zna ich grzechy, zna całe życie ludzi. I Jezus dobrze wiedział, kto przed nim stoi. Więc czemu Jezus się zdziwił? Można domniemywać, że takiej prośby o uleczenie swego sługi mógłby się spodziewać. Ale gdy Jezus chce iść do jego domu, ten odmawia. Prawdopodobnie dlatego, że ten setnik chciał w tym momencie ochronić Jezusa, ponieważ już jakiś czas mieszkał on wśród Żydów i wiedział o ich zwyczajach. Miał świadomość tego, że dla pobożnych faryzeuszów kontakt z poganinem był uznawany za nieczysty. I gdyby Jezus wszedł do jego domu, mógłby być napiętnowany przez Żydów. A setnik tego nie chciał, chciał ochronić Jezusa, żeby on nie miał wielkich problemów. Czyli ten setnik, który zwykle rozkazuje, ten, który jest panem życia i śmierci dla swoich podwładnych, wreszcie o coś prosi. On ulega i pokornieje.
A przy tym wszystkim pamięta o swoim wybawcy i nie chce go narazić. Wykazuje najwyższą troskę i szacunek. A przecież ten setnik jest poganinem, zabójcą z Rzymu. Mordował on czyjeś marzenia, czyjąś czystość, czyjąś wolność. No i był on pogańskim czcicielem kultu pracy i pieniądza. Czyli on nawet nie prosił Jezusa o to, aby ten przyszedł do domu. A Jezus i tak powiedział, że on przyjdzie. Bóg chce odpowiadać już na nasze potrzeby, nawet przed tym, jak go o to poprosimy. To On już chce pomóc. W Dziejach Apostolskich w rozdziale dwunastym, wersecie od piątego do siedemnastego czytamy, że Piotr był w więzieniu, a cały Kościół modlił się za niego nieustannie, aby go uwolniono, aby uwolnił go sam Bóg. Piotr był skuty podwójnym łańcuchem i spał między dwoma żołnierzami, a strażnicy byli pod bramą więzienia i strzegli go. I wtedy w nocy pojawił się anioł pański, obudził Piotra, kazał mu narzucić na siebie płaszcz i iść za aniołem. No i wtedy Piotr wraz z aniołem zaczęli mijać pierwszą i drugą straż, aż doszli do żelaznej bramy prowadzącej do miasta. A ta brama sama otwarła się przed nimi. I Piotr powiedział, że teraz on wie, że Pan wysłał swojego anioła do niego i wyrwał go z ręki Heroda i z tego wszystkiego, co oczekiwali Żydzi. Poszedł on wtedy do domu Marii, matki Jana, zwanego Markiem, a tam właśnie zebrało się wielu na modlitwie i modlili się o niego. Kiedy on zakołatał do drzwi wejściowych, przybiegła dziewczyna imieniem Rode i ona poznała głos Piotra, a z radości nie otwarła bramy, ale pobiegła powiedzieć, że Piotr stoi przed tą bramą. I wtedy Kościół powiedział jej, że ona na pewno bredzi, a ona upierała się przy swoim. Cały Kościół się zdumiał, bo oni ciągle się za niego modlili, a on już był uwolniony, zanim w ogóle skończyli się modlić. Kolejnym powodem, dlaczego Bóg uzdrawia ludzi, jest to, że chce On ewangelizować ludzi, ponieważ On chce zbawić dusze ludzkie, a ewangelizacja jest jednym z jego narzędzi. W Ewangelii według świętego Jana w rozdziale szóstym, wersecie drugim czytamy: szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił na tych, którzy chorowali. I w wielu miejscach Biblii możemy przeczytać, że ludzie za nim szli, ponieważ właśnie oni widzieli te znaki i cuda. Więc Bóg chce, aby działy się uzdrowienia z powodu tego, żeby ludzie uwierzyli w Ewangelię, jako potwierdzenie tej Ewangelii, że jest ona prawdziwa. Bo ludzie chcą dowodów, a nie tylko zwykłych historii. Oni chcą potwierdzenia, czy coś jest prawdziwe, czy nie. Żadna inna religia tego ludziom nie daje. Jedynie Biblia jest magiczną księgą, a Bóg biblijny potwierdza swoją naukę wielkimi znakami i cudami. Na przykład w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział ósmy, werset szesnasty i w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale czwartym, wersecie dwudziestym czwartym Jezus uzdrowił wszystkich, którzy byli chorzy i opętani przez demony. Ze względu na to, że były tam tłumy, to Jezus też to wykorzystał. I Jezus używał przypowieści, o których możemy przeczytać w Biblii po to, aby ci ludzie się nauczyli, zrozumieli Słowo Boże. Piotr ewangelizuje ludzi w Jerozolimie i czytamy o tym w Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim, wersecie dwudziestym drugim. Mężowie izraelscy, słuchajcie tego, co mówię. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie. A następnie czytamy w Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim, w wersecie czterdziestym drugim. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba. Następnie w wersecie czterdziestym trzecim czytamy: Bojaźń ogarnęła każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. I kolejno w Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim, wersecie czterdziestym siódmym czytamy: Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Także jak widzimy, te dzieła i cuda służą ludziom, aby stali się bojaźliwi, wielbili Boga i dostępowali zbawienia, mając prawdziwe potwierdzenie prawdziwości Ewangelii. A więc dlaczego tak mało ludzi teraz czyni te cuda i znaki? To z powodu tego, że człowiek zamiast zaufać Bogu i Jego Słowu, wątpi w nie i słucha się na przykład przywódców religijnych. A przecież sami możemy porozmawiać z Bogiem i dowiedzieć się całej prawdy. Bóg daje nam odpowiedzi, kiedy my Go o coś pytamy w modlitwie, na przykład poprzez wizje senne, albo na przykład poprzez to, że słyszymy głos Ducha Świętego w naszych sercach. Później w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale czwartym, wersecie dwudziestym czwartym czytamy: A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a on ich uzdrawiał. W wersecie dwudziestym piątym czytamy: I szły za nimi liczne tłumy z Galilei, i z Dekapolu, i z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Takie tłumy szły za Jezusem, ponieważ On ich uzdrawiał. I właśnie poprzez cuda uzdrawiania zdobył uwagę niewiernych. W Dziejach Apostolskich w rozdziale czwartym, wersecie od piętnastego do szesnastego czytamy: Kazali więc im wyjść z sali rady i naradzili się. Co mamy zrobić z tymi ludźmi? Mówili jeden do drugiego, bo dokonali jawnego znaku, oczywistego dla wszystkich mieszkańców Jerozolimy. Przecież temu nie możemy zaprzeczyć. Dzisiaj wielu ludzi szuka prawdziwych znaków. Prawdziwych znaków na istnienie Boga, a nie tylko pustych słów. My, jako wierzący, mamy ludziom demonstrować przebaczenie, miłość i siłę Ducha Świętego właśnie poprzez znaki. I wtedy na pewno ludzie się tym zainteresują i przyciągniemy ich uwagę w stronę Boga.
Ale musimy właśnie reprezentować te trzy rzeczy: miłość, przebaczenie i znaki Ducha Świętego. Kolejnym powodem, dlaczego dzieją się uzdrowienia, jest to, że Jezus chce dać dowód na to, iż jest On Bogiem. Co czyni Boga Bogiem? A to, że Bóg udowadnia swoją siłę poprzez właśnie znaki, cuda, uzdrawianie chorych, przebaczenie grzechów, tak jak opisane to w Ewangelii według świętego Łukasza w rozdziale piątym, wersecie od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego i w Ewangelii według świętego Marka w rozdziale drugim, wersecie od dziesiątego do jedenastego czytamy, jak Jezus powiedział do skrybów: Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka, mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. Uczeni w piśmie wiedzieli, że tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Dlatego poprzez uzdrowienie tego paralityka Jezus zademonstrował swoją boskość. I znowu w Ewangelii według świętego Jana w rozdziale drugim, wersecie jedenastym czytamy: Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Przemienienie wody w wino było pierwszym znakiem, który Jezus zademonstrował na potwierdzenie swojej boskości. W Ewangelii według świętego Jana w rozdziale czternastym, wersecie jedenastym czytamy, jak Jezus mówi: Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie wierzycie, przynajmniej ze względu na same dzieła. Potem w kolejnym wersecie czytamy: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Czyli my także poprzez wiarę w Jezusa możemy czynić cuda za pomocą Ducha Świętego, ale musimy w to wierzyć. Tak z całego serca wierzyć. Ta wiara to nie jest tylko tak, że my sobie myślimy, a my wierzymy w Jezusa, tylko naprawdę musimy to czuć w sercu. Ta wiara musi pochodzić z naszego serca. Czyli musimy kochać Jezusa i wierzyć
W to, że te cuda się dzieją i w ogóle w to nie wątpić. No bo jeśli wątpimy, że Bóg nam coś obiecuje, a jednak jest jakieś zwątpienie w nas, to nie jest to prawdziwa wiara. Bóg nie kłamie, a więc poprzez wiarę możemy czynić cuda.